No i doszliśmy do czerwca. No i w czerwcu taka trochę niezbyt miła niespodzianka, chociaż spodziewałem się tego. YouTube zmienia zasady dla tych osób, które mają tam swoje konto. Ja mam od 2018 roku kanał na YouTubie. Oczywiście YouTube'owi nie płacę za to, że korzystam z tego. Większość z nas, którzy tam są na YouTubie, nie płaci za to. Jest oczywiście forma płatna na YouTubie. I zmieniają od 1 czerwca oni swoje zasady postępowania. I postanowiłem poinformować widzów, że kiedy byście oglądali nagrania związane z tymi tematami, które są poruszane na kanale Wartościowe Życie, to mogą pojawiać się reklamy. Mogą pojawiać, ale nie muszą, albo przed programem, albo w trakcie programu lub gdzieś tam z boku jakiś banerek i tak dalej. Reklamy kojarzą się zazwyczaj z tym, że autor, czyli w tym przypadku ja jako prowadzący Wartościowe Życie, zarabiałbym na tym. A ja tak szczerze mówiąc będę na tym zarabiał zero. Nic, bo ja nie jestem w żadnym tam programie partnerskim dla YouTube'a. Obawiam się, że to samo za niedługo zrobi Facebook. Facebook tak obserwuję i Facebooka, i YouTube i oni tak szczerze mówiąc papugują jeden drugiego. Jak będziecie widzieć te reklamy na YouTubie, a może później już też na Facebooku, to oznacza, że po prostu Facebook, czy też w tej chwili YouTube, po prostu zarabia na tych treściach, które się wrzuca. Oczywiście to jest logiczne, że oni na tym zarabiają, dlatego że to jest ich strona, ich serwer, a my im tylko dodajemy treści i przyciągamy im widownię. No a program partnerski polega na tym, że im więcej na kanale jest osób przyciągniętych do danego serwisu, tym bardziej oni na tym zarabiają. A jak już jest duża ilość ludzi, no to oni mówią, no słuchajcie, <laughs> możemy się z wami podzielić kasą. I wtedy jest tak zwany program partnerski. Wyzdradzę wam troszeczkę kuchni. Jeżeli kanał Wartościowe Życie miałby mieć jakiekolwiek, w cudzysłowie, zyski, to musiałby mieć minimum 1000 subskrypcji. Daleko jeszcze. No i oczywiście ileś godzin tam transmisji, czy tam materiałów, które widzowie oglądają. A widzę, jaka jest średnia oglądalność na kanale Wartościowe Życie, więc ta druga opcja by nawet przy 1000 subskrypcji by się nie mogła nie udać. Facebook natomiast jest bardziej taki, powiedzmy, bardziej wymagający i życzy sobie 10 tysięcy fanów na danej stronie. I tam jeszcze swoje jakieś regulacje. Tak więc gdybyście zobaczyli reklamy na Facebooku, czy wcześniej na YouTubie, wiedzcie, że na tym nie zarabiam.